Witam wszystkich ponownie na kanale. No nadszedł taki moment, że postanowiłem e, podzielić się z wami tą informacją, tak, że od dzisiaj wchodzę na CLEN. No nie mogę tego ukrywać, e, prowadzę kanał, także chciałem się tym z wami podzielić. Wchodzę na CLEN. CLEN Burexin. <laughs> Co, już pewnie myśleliście wszyscy, że status naturalności został utracony i że profil kanału się zmienia. Nie, nie, nie. <laughs> Naturella cały czas. Także e, jak pewnie większość z was wie, CLEN Burexin to jest e, spalacz tłuszczu, to jest produkt e, od Treka. E, dlaczego wybrałem akurat ten produkt? E, on e, charakteryzuje się tym, że ma w swoim składzie e, no dziewięćdziesiąt procent albo i więcej to są naturalne składniki. Tam e, wiadomo, głównym stymulantem jest e, kofeina. E, poza tym znajdują się tam wyciągi z pieprzu kajeńskiego, tak, koncentrat, koncentrat pieprzu czarnego, wyciąg z zielonej herbaty, no po prostu same naturalne składniki. E, no oprócz tego ma dosyć e, stosunkowo korzystną cenę. Rozmawiałem z paroma osobami, które go stosowały i czytałem opinie w internecie i dziewięćdziesiąt procent z tych opinii było pozytywnych. Eee, za chwilę powiem, eee, jakby w tym filmie chciałbym poruszyć dwie kwestie. Właśnie kwestię stosowania spalaczy e, i kwestię naturalności właśnie e, lub jej braku, ale to za chwilę. Większość osób e, jakby myli cel, e, w jakim powinno, albo sposób, w jaki powinno się stosować spalacz, tak? Czyli powiedzmy, że macie osobę, e, która nie uprawia aktywności fizycznej, e, na przykład jest otyła, albo właśnie ma jeszcze, nie można jej przypisać statusu otyłości, ale chce rzucić tkankę tłuszczową, a nie uprawia żadnego sportu i często się zdarza, że takie osoby kupują sobie spalacz tłuszczu, po, po czym zaczynają jakąś aktywność i na przykład po trzech czy czterech miesiącach, miesiącach stwierdzają, że wow, spalacz tłuszczu spalił mi dziesięć kilo, czy tam dwanaście kilo, osiem, no nieważne, w każdym razie yy, to tak nie działa. Yy, w, jakby w swoim głównym założeniu spalacz tłuszczu ma, ma nam pomóc yy, już na końcowym etapie redukcji yy, wypalić tą, no te końcowe pokłady tłuszczu, tak? Te już, to ma być taki szlif. A często właśnie, właśnie ludzie myślą, że, że to jest ten główny motor, który będzie palił im tą tkankę tłuszczową. Generalnie, jeżeli nie ma, nie ma diety, nie ma odpowiedniej aktywności fizycznej, to spalacz tłuszczu wiadomo nic nie pomoże. To jest takie powiedzmy trzy do pięciu procent, które, które mogą Wam jeszcze dojść, jeżeli macie już te wszystkie elementy, czyli dietę, aktywność fizyczną, e, trening dopięte na sto procent. W ogóle e, w kwestii suplementacji to e, teraz wiele osób może się zastanawiać, po co, po co mi ten spalacz, tak? Bo zrobiłem już dwie redukcje, nie używałem żadnych spalaczy. Ja do tego podchodzę w ten sposób, tak jak Wam mówiłem w jednym z ostatnich filmów, że ja nie lubię mieć świadomości, że, e, że nie dałem z siebie tak stu procent, więc jeżeli mam teraz e, to założenie, że przygotowuję się do zawodów, to chcę wiedzieć, że zrobiłem wszystko, oprócz tego, co sprawiłoby, że <laughs> przeszedłbym na ciemną stronę mocy. Że zrobiłem wszystko, co było właśnie w mojej mocy, żeby osiągnąć tą możliwie najlepszą formę. Więc spalacz, dlaczego nie? Eee, ostatnio e, na kilku kanałach wspomina się właśnie o osobie Arkadiusza Czerwa. Eee, nie wiem, pewnie większość z Was go kojarzy sprzed, sprzed już ponad roku z zawodów w Sopocie, kiedy on zajął wtedy pierwsze miejsce, a chłopaki z W K, pozdro dla Was, byli na drugim, trzecim stopniu podium. I rzeczywiście, jak od jakiegoś czasu zacząłem oglądać materiały od Arka, są one bardzo, bardzo fajne i bardzo dużo wiedzy można z nich wyciągnąć. Jarek powiedział takie właśnie, yy, nawet już nie pamiętam, czy on to powiedział, czy napisał na swoim fanpage'u, ale to są bardzo mądre słowa, że yy, właśnie <laughs> on nie do końca yy, jakby uważa za, yy, uważa za stosowne yy, wykorzystywanie suplementów, to znaczy według niego nie są one potrzebne, aby osiągać dobre rezultaty, ale pomimo tego je stosuje.
Bo jeżeli właśnie masz w głowie, że robisz wszystko na sto procent, że właśnie dieta jest w stu procentach dopięta, że twój trening jest dobrze skomponowany, że masz tą aktywność cardio i tak dalej, i masz świadomość, że te wszystkie suplementy, które stosujesz, że możesz dzięki nim dołożyć nawet chociaż te dwa procent, to dlaczego nie? Dlaczego nie, jeżeli e, ktoś, ktoś jest zmotywowany i, i chce osiągnąć jak najlepsze rezultaty, to właśnie takie są e, w głównej mierze założenia suplementacji. Że to jest po prostu coś, co może dołożyć te parę procent, niewiele, ale jednak e, do końcowego rezultatu. A teraz przechodząc do tego dalszego tematu, czyli do naturalności. E, nie wiem, czy większość z Was ogląda kanał Chrisa Jonesa, e, który się nazywa Physique of Greatness. E, jeżeli nie, to polecam wam bardzo, wam bardzo, bo jest to świetny kanał e, zagraniczny. Można też e, bardzo wiele ciekawych informacji wyciągnąć e, z, z oglądania filmów na tym kanale. I kiedyś Chris Jones nagrał właśnie bardzo fajny materiał na temat jego postrzegania e, naturalności. Że generalnie e, powiedział o tym, że dziewięćdziesiąt procent ludzi albo i więcej e, w ogóle jak zaczyna chodzić na siłownię, tak, czy tam zaczyna proces kształtowania swojej sylwetki, e, to głównym jakby tak pragnieniem jest osiąganie rezultatu. Wiadomo, że potem to jest tak, że jak ktoś w ogóle jakiś sport zaczyna uprawiać, to z czasem w większości przypadków mm, to się zaczyna robić tak, zamieniać w styl życia, czyli już nie możemy jakby mm, przetrwać dnia mm, czy tam paru dni bez aktywności fizycznej i to się staje takim narkotykiem. I jakby przyjemność większą sprawia nam sa, sama ścieżka, tak, którą przebywamy do tego naszego celu, który jest gdzieś tam daleko. E, I jakby to jest już dla nas przyjemność, a nie, y, że cały czas mamy w głowie ten cel, który za wszelką cenę chcemy osiągnąć. Jasne, każdy chce go osiągnąć, ale przyjemna staje się ta droga do jego osiągnięcia. E, I on mówił o tym, dlaczego e, No wiadomo, są osoby, które zaczynają się wspomagać sterydami i innymi środkami dopingującymi i dlaczego są, wiadomo, te grupy osób, które tego nie robią, nawet pomimo tego, żeby mogły, tak? Bo wiadomo, są różne pobudki. Powiedzmy, ktoś e, nie sięga po te środki, mimo że ćwiczy już parę lat, nie sięga po te środki dlatego, że powiedzmy na przykład go na nie nie stać, bo już mnóstwo pieniędzy poświęca na dietę, na właśnie suplementację i tak dalej. E, ale są też osoby, które nie sięgną po nie dlatego, że obawiają się właśnie e, o skutki, które mogą nastąpić, skutki zdrowotne, bo wiadomo, e, branie sterydów e, anabolicznych może pociągać za sobą właśnie e, duże spustoszenie w organizmie. Oczywiście, e, pozdrawiam Cię, Paweł. <laughs> Ja nikomu e, jakby nie zarzucam lekkomyślności czy coś w tym rodzaju, bo jeżeli ktoś ma dużą wiedzę, jest świadomy tego, co robi, jest świadomy ewentualnych skutków, które mogą się pojawić i tak dalej, jasne. Tylko mówię o przykładach ludzi, tak? Są też ludzie, którzy nie biorą dopingu, czy nie sięgają po doping dlatego, że chcą zobaczyć, co po prostu są w stanie osiągnąć naturalnie, dzięki naturalnym możliwościom swojego organizmu. No, nie, nie chcę już wymieniać po prostu tych osób, wiadomo, pewnie znajdą się też osoby, których w ogóle właśnie nie interesuje e, do końca e, ten końcowy rezultat, tak, ale pewnie to będzie znikomy procent, bo jednak większość ludzi e, po prostu chce osiągać jak najlepsze rezultaty, no to jest oczywiste. Także idąc dalej, e, no jest też grupa ludzi, która uważa, że nie jesteśmy już naturalni właśnie jak zaczynamy sięgać po odżywkę białkową <laughs> czy suplementację. Eee, I jasne, spoko, bo mogą tak uważać, nie ma problemu. Natomiast właśnie Chris Jones powiedział, e, że najlepszym sposobem e, jakby na e, sprawdzenie tego, czy jesteś naturalny przez samego siebie, tak? E, powiedzmy, że startujesz właśnie w jakichś zawodach, więc e, jeżeli nie bierzesz środków, które dana federacja e, uznaje za środki, e, które znajdują się na liście e, tej ze środkami dopingującymi, no to jesteś naturalny. E, w tym wypadku też trzeba być dosyć ostrożnym, bo na przykład do dwa tysiące dziewiątego roku e, W prawie wszystkich federacjach naturalnych na świecie prohormony były dozwolone jako, no jako legalne środki do stosowania przez zawodników. To się w dwa tysiące dziewiątym roku zmieniło, ale mniejsza z tym. W każdym razie, e, przechodząc do meritum. Uznajmy, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, które prowadzą aktywność fizyczną, zwłaszcza na siłowni, tak, bo mówimy o siłowni, e, chce rezultatów. I to nie jest tak, że osoby, które nie biorą środków dopingujących, a na przykład nie na to stać i mogłyby sobie na to pozwolić, e, nie biorą ich dlatego, że wyrzekają się tych rezultatów, bo tak nie jest. Po prostu niektórzy rezygnują z nich właśnie z tych pobudek, które podawałem wcześniej i na przykład kupując te głupie suplementy, tak, każdy z nas chce dzięki tym suplementom, tak, osiągnąć tą małą przewagę. On, on to tak, Jones mówił o tym mm, small edge, tak, small edge, e, czyli każdy, każdy chce, e, podejmując te kroki, które codziennie podejmuje, jedząc to, co je, e, czy suplementując się tym, czym się suplementuje, osiągać ten malutki kroczek, który przybliży go do tego lepszego rezultatu. E, a jeżeli nie, nie robi tego milowego kroku, który mógłby zrobić, no to właśnie wyrzeka się tego e, na rzecz tych pobudek, o których właśnie mówiłem. No i trzeba, trzeba to w jakiś sposób szanować, tak? No trzeba szanować obie grupy. E, jedni są w stanie poświęcić więcej, e, inni, inni nie i, i tak jest. I, i fajnie, że wszyscy, e, że wszyscy uprawiają tą dyscyplinę. I tyle, no już nie będę się bardziej rozwodził na ten temat. Mam nadzieję, że mniej więcej złapaliście e, mój przekaz. Także... A! I jeszcze dwa słowa o Clenburexinie. To na pewno nie jest przypadek, że firma Trek Nutrition nazwała w ten sposób swój produkt. E, no chyba <laughs> nie ma zbyt dużej różnicy. Bardzo łatwo jest skojarzyć te dwie nazwy, tak? Clenbuterol i Clenburexin. Clenbuterol, środek, jeżeli ktoś nie wie, środek produkowany dla koni, który często jest używany przez zawodników w celu spalenia tkanki tłuszczowej. Jego Jednym ze skutków ubocznych jest powiększenie mięśnia sercowego. E, oczywiście CLEN Burexin nie ma takich skutków ubocznych, ale <laughs> jak mówię, to na pewno nie jest przypadek, że producent chciał w pewien sposób przykuć uwagę taką nazwą. E, najbardziej mnie to bawi, jak zawodnicy e, profesjonalni e, polecają ten środek, e, czy na swoich kanałach, fanpage'ach, to już nieważne. E, nie wiem, przynajmniej mnie to <laughs> bawi dosyć, ale nic, trzymajcie się, redukujcie, rośnijcie, rób, y, osiągajcie swoje cele i bawcie się tym wszystkim. Na razie.